Natalia Kukulska pokazała w reklamie dorosłe dzieci. Córka Ania wygląda jak babcia Anna. Natalia Kukulska, czterdzieści sześć litrów, przez lata nie pokazywała swoich dzieci. O rodzinie, jaką stworzyła z Michałem Dąbrówką, pięćdziesiąt litrów, mówiła zdawkowo. Teraz gwiazda zdecydowała się na wspólny występ z dwoma pociechami. Nie jest to jednak koncert, a reklamowy spot. Na filmie zachęcającym do zakupu biżuterii na święta widzimy nie tylko jej męża, ale i ich syna Jana, dwadzieścia dwa litry, i córkę Anię, siedemnaście litrów. Trzynastolatka jest podobna do swej imienniczki, czyli sławnej babci Anny Jantar. Natalia już kilka miesięcy temu zaczęła pojawiać się z córką na salonach, a syn Jan towarzyszył jej jej mężowi na koncertach. Jak przyznała gwiazda, dzieci tak są przesiąknięte muzyką i show biznesem, że już nie boi się wpuszczać ich w ten świat. Teraz wokalistka nagrała z dziećmi reklamę. Córka Natalii w świątecznym spocie ma włosy kasztanowe. Ale i tak przypomina, podobnie jak jej mama, uwielbianą Annę Jantar. Zapewne więc i ona nie uniknie porównań do sławnej babci. Z czym Natalia Kukulska walczy od dzieciństwa? To jedna z największych zmór mojego życia. W tym roku mamy wysyp reklam z znanymi twarzami w roli głównej, które zachwalają błyskotki. Łańcuszki, pierścionki, kolczyki, bransoletki aż skrzą się z ekranów i kuszą, by je kupić. Dla wielu gwiazd to świetny czas, by sobie świetnie dorobić. Kontrakty reklamowe z jubilerskimi firmami opiewają bowiem nawet na kilkaset tysięcy złotych. Małgorzata Socha w tym roku zdecydowała się na odważny krok i podobnie jak Kukulska. W świątecznej scenerii zachwala świecidełka z mężem, dziećmi, a nawet mamą. Występ z prawdziwą rodziną w spocie to nowość. Ale z pewnością się opłaciło. Diamentową kolekcję zachwala też Maria Dębska, a Martyna Wojciechowska, słynąca raczej z surowego stylu, kusi srebrnymi dodatkami. Do zakupu błyskotek namawia nawet Dorota Szelągowska, która bardziej kojarzyła się z farbami i remontowymi akcesoriami. Jedno jest pewne. My wydamy, a gwiazdy się wzbogacą. Ale choć przez chwilę pobłyszczymy, jak one w reklamowych spotach. Natalia Kukulska chwali się synem. Co za podobieństwo. Fani zdumieni.